Cześć! Jeżeli ktoś z Was pracuje w sprzedaży, to ten materiał może, no cóż, całkowicie zmienić jego spojrzenie na ten zawód. Prawda jest taka, że sprzedaż ekspercka przechodzi absolutną rewolucję, a my zaraz sprawdzimy, co to tak naprawdę dla nas wszystkich oznacza. Zacznijmy od pytania, które, nie oszukujmy się, spędza sen z powiek wielu handlowcom. Bo jak to jest, że w dobie internetu klienci często wiedzą o produkcie tyle samo, a czasem, no właśnie, nawet więcej? Ta fundamentalna zmiana układu sił jest punktem wyjścia dla całej naszej dzisiejszej rozmowy. No dobrze, wejdźmy w to głębiej. Stare zasady przestają działać. Te wszystkie dawne techniki, wiecie, prezentacja produktu, zbijanie obiekcji, one po prostu tracą moc. A dlaczego? Bo dzisiejszy, świadomy klient nie szuka sprzedawcy, szuka partnera i eksperta w jednej osobie.
I to jest, powiedzmy sobie szczerze, kluczowa zmiana. Przewagę konkurencyjną buduje się teraz zupełnie inaczej. Nie przez zręczne techniki, ale przez dostarczanie realnej, konkretnej wartości i rozwiązań, które są idealnie dopasowane do wyzwań klienta. To jest ta nowa rzeczywistość, w której trzeba się odnaleźć.
No dobrze, to jak w takim razie wygląda przyszłość sprzedaży? Wygląda na to, że opiera się ona na czterech fundamentalnych filarach. To one już teraz kształtują rynek. Przeanalizujmy więc każdy z nich jeden po drugim.
Zaczynamy. Filar pierwszy. Personalizacja. Można śmiało powiedzieć, że skończyła się era podejścia jeden rozmiar dla wszystkich. Klienci oczekują oferty skrojonej na miarę, która jest wynikiem naprawdę dogłębnego analizy ich sytuacji. To już nie jest tylko technika, to jest sposób na zbudowanie prawdziwego zaufania, na pokazanie, że my naprawdę rozumiemy ich świat.
A zobaczmy, jak to może wyglądać w praktyce. Zamiast takiego generycznego dema softu, system skonfigurowany specjalnie pod procesy danego klienta. Zamiast suchej tabelki z polisami, konkretne scenariusze ubezpieczeń dopasowane do jego sytuacji życiowej. To jest właśnie ta wartość, której konkurencja tak łatwo nie skopiuje.
Idziemy dalej. Filar numer 2. Automatyzacja. Wiele osób trochę się obawia, że AI zastąpi sprzedawców. Cóż, nic bardziej mylnego. Automatyzacja to tak naprawdę potężne wsparcie. Ona przejmuje te wszystkie powtarzalne, nudne zadania, dając ekspertom czas na to, co jest absolutnie najważniejsze – budowanie relacji i myślenie strategiczne.
Trzeci, bardzo ważny filar to specjalizacja. Znajomość własnego produktu to dzisiaj, powiedzmy sobie wprost, za mało. Prawdziwym doradcą staje się ten, kto mówi językiem branży klienta, kto rozumie jej specyficzne problemy, regulacje i, no cóż, cały ten biznesowy rytm.
Spójrzmy tylko na te przykłady. Handlowiec w branży medycznej, który faktycznie pomaga w tych wszystkich formalnościach z NFZ, staje się po prostu bezcennym partnerem. Tak samo sprzedawca w budownictwie, który doskonale wie, kiedy zaoferować materiały na stan surowy, a kiedy na wykończenie. To jest właśnie ta prawdziwa przewaga ekspercka. No i wreszcie filar czwarty. Content marketing. Sprzedawca przyszłości to także, uwaga, twórca wartościowych treści. Dzielenie się wiedzą w artykułach, w postach czy na webinarach buduje autorytet i wiarygodność często na długo przed pierwszym telefonem czy spotkaniem.
A to naprawdę działa. Dobry, merytoryczny post na LinkedIn potrafi sprawić, że to klienci sami zaczynają szukać kontaktu. E-book wysłany przed spotkaniem od razu ustawia sprzedawcę w roli eksperta. To jest właśnie strategia, która przyciąga, a nie nachalnie coś wciska.
Okej, skoro znamy już te trendy, pora na konkrety. Jakie umiejętności są absolutnie niezbędne, żeby odnieść sukces w tym nowym środowisku? Przejdźmy do tych kluczowych kompetencji.
Mamy tutaj 5 kluczowych kompetencji, które trzeba rozwijać, żeby odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości. Po pierwsze, biegłość cyfrowa. Efektywne korzystanie z danych i narzędzi to jest, absolutna podstawa. Po drugie, tworzenie treści, czyli umiejętność dzielenia się wiedzą, która buduje markę eksperta. Po trzecie, zaawansowane umiejętności interpersonalne, empatia i prawdziwe aktywne słuchanie są dziś ważniejsze niż kiedykolwiek. Po czwarte, zarządzanie zmianą. Elastyczność i szybka adaptacja to klucz do przetrwania na rynku, który ciągle się zmienia. I wreszcie po piąte, ciągłe uczenie się. Prawdziwy ekspert to ktoś, kto po prostu nigdy nie przestaje się rozwijać.
W porządku. Przeanalizowaliśmy trendy, omówiliśmy kompetencje. Teraz czas na najważniejsze. Co to wszystko oznacza dla kariery w sprzedaży? Czas na małe podsumowanie.
Zatem kluczowy wniosek jest naprawdę prosty. Przyszłość sprzedaży to nie jest jakaś jednorazowa zmiana, to ciągły proces adaptacji. Zwyciężą ci, którzy potraktują sprzedaż nie jako zestaw sprytnych technik, ale jako profesję opartą na głębokiej wiedzy i autentycznym, partnerskim doradztwie.
I na koniec zostaje jedno takie kluczowe pytanie, które każdy powinien sobie zadać. Myślę, że to jest idealny punkt wyjścia do tego, by zaplanować własny rozwój w świecie, który nieustannie się zmienia. Dzięki wielkie!